Red Sea Program Reef Care to kompletny i holistyczny program, który zapewnia zdrowe, piękne akwarium rafowe. Ostatnie dwie dekady poświęcone badaniom opartym na bezpiecznym podejściu do prowadzenia akwarium rafowego zaowocowało ponad dziesiątkami tysięcy udanych akwariów rafowych o różnorodnych celach hodowlanych. Program rozpoczyna się od zdefiniowania celów. Niezależnie od tego, czy zależy Ci na szybkim wzroście koralowców, wzmocnionym wybarwieniu, czy obu, każda część jest dostosowana do Twojego konkretnego celu, z możliwością wprowadzenia zmian w przyszłości. Ta elastyczność uwzględnia holistyczny charakter morskiego ekosystemu, w którym wszystko jest ze sobą powiązane. Etap pierwszy polega na wyborze soli rafowej, która zapewnia idealny poziom chemii wody, aby osiągnąć Twoje cele hodowlane. Szeroko zakrojone badania przeprowadzone w Red Sea wykazały, że sole rafowe powinny zawierać podwyższony i zrównoważony poziom pierwiastków podstawowych, ponieważ akwarium brakuje nieograniczonych zasobów oceanu. Dlatego program Reef Care oferuje dwie sole premium o zwiększonej zawartości pierwiastków podstawowych. Red Sea Salt zapewnia umiarkowanie zwiększoną zasadowość 8 dkh, pozwalając tym samym na dwukrotnie większe naturalne tempo wzrostu i żywe wybarwienie. Red Sea Coral Pro Salt o zasadowości 12 dkh zapewnia czterokrotnie większe naturalne tempo wzrostu. Etap drugi polega na suplementacji. Badania Red Sea wykazały, że koralowce wykorzystują 36 pierwiastków głównych, mikroelementów i pierwiastków śladowych do swojego wzrostu i wybarwienia. Koralowce stale pozyskują te pierwiastki z wody, ale jednocześnie wymagają stabilnego środowiska chemicznego. Program Reef Care uzupełnia te elementy i utrzymuje je na wymaganym poziomie. Red Sea oferuje wybór pomiędzy siedmioczęściowym zestawem suplementacji, idealnym dla akwariów z refugium, lub czteroczęściowym zestawem dla akwariów bez refugium, który zapewnia te same doskonałe wyniki. Przy zaledwie 4 butelkach i jednym teście wapnia tygodniowo. Trzeci etap to kontrola glonów. Niezależnie od tego, czy próbujesz powstrzymać uciążliwe glony, czy też dążysz do maksymalnego wybarwienia, niezwykle ważne jest kontrolowanie głównych źródeł pożywienia dla glonów, którymi są azotany i fosforany. Zarówno dostarczające energii zooksantele, jak i szkodliwe i uciążliwe glony żywią się głównie azotanami i fosforanami, dlatego musimy stopniowo głodzić uciążliwe glony, ale jednocześnie utrzymywać odpowiednią ilość składników odżywczych dla zooksanteli, zwłaszcza jeśli chcemy zmaksymalizować wybarwienie.
Precyzyjną kontrolę poziomu azotanów i fosforanów można łatwo osiągnąć poprzez dozowanie Red Sea Nopox, unikalnego rozwiązania, które wzmacnia naturalne bakterie redukujące azotany i fosforany. Czwartym i ostatnim etapem jest karmienie koralowców. Koralowce pokrywają 85% swoich potrzeb żywieniowych poprzez fotosyntetyczne glony zooksantele, które znajdują się w ich tkankach miękkich, a my musimy zapewnić im pozostałe 15%. Badania przeprowadzone w Red Sea wyizolowały wszystkie składniki energii wykorzystywane przez koralowce do wzrostu i wybarwienia, zużywając jednocześnie najmniejszą ilość energii na trawienie. Rezultatem jest Reef Energy Plus, ulepszony suplement, który dostarcza koralowcom wszystkich składników odżywczych niezbędnych do prawidłowego rozwoju i oczywiście do ukazania ich niesamowitych kolorów. Przeplatające się i symbiotyczne cztery etapy programu Reef Care zapewniają zdrowie i dobrostan Twoich koralowców, zapewniając jednocześnie Tobie spokój ducha i łatwość użytkowania, abyś mógł cieszyć się swoim akwarium rafowym.